Ramienia.
No.
Głaskanie podłużne jedną ręką w pronacji. Pronacja do podłogi, tak jak podłoga.
Jedziemy.
Podłużne oburącz w pronacji. Podłużne jedną ręką w supinacji. S jak sufit. Supinacja. Podłużna oburącz w supinacji. Siodełkowe po stronie promieniowej w ułożeniu pośrednim.
Siodełko, tak?
Patataj, patataj, patataj.
No.
I łódkowe w ułożeniu po pośrednim.
I łódeczka.
I podłużne poprzecznie ułożonymi rękami w pronacji. I podłużnie poprzecznie ułożonymi rękami w supinacji. W supinacji pierścieniowe i pierścieniowe w pronacji. Paliczkowe po stronie grzbietowej i grzebyczkowe po stronie grzbietowej.
Grzyby.
Rozcierania pasmowe czterema palcami i ośmioma palcami. I ośmioma palcami.
Osiem palców. A jest tam, że pośredni?
I pięcioma palcami w ułożeniu pośrednim.
Okej. Czyli ułożenie pośrednie w ten sposób. O tak. Kciuk do góry, tak? Pięć. Dziesięć palców?
E, e, pięcioma, a za chwilę dziesięcioma, masz rację.
Pięć. No to to jest to samo.
A potem kłębami w ułożeniu pośrednim.
Czyli to samo. Włączamy nasze kłęby.
I teraz na stronie grzbietowej grzebyczkowe
Grzebyczek.
i poprzeczne rozcieranie. I przechodzimy do ugniatań. Poprzeczne w czterech pasmach i, i podłużne w supinacji i w pronacji. Poprzeczne w czterech pasmach i podłużne.
Tak i podłóż. Czyli widełki.
Ale ci to idzie. I uciski.
Moment, moment, jeszcze tutaj jest. Szybki bil jest po prostu. Uciski, no.
I uciski półpierścieniowe w supinacji i w pronacji.
Półpierścienie, czyli nie obejmujemy całego ramienia.
A nawet przedramienie. Przedramienie.
Czujność dziesięć i pierścieniowe jednoczesne w pronacji i w supinacji.
Pierścień to obejmujemy zawsze w całości, jak najwięcej. Dalej.
I pierścieniowe naprzemienne w pronacji i w supinacji. I na koniec oklepywanie miotełkowe.
Sorry.
A! Dobra.
No, przepraszam.
Chyba będę żyć.
I buziaczek ten pocałuj żabkę w łapkę, koniec.